Witam. Dziś chcę Wam pokazać jeden z moich ostatnich projektów. Do dyspozycji miałem dwieście dwadzieścia metrów kwadratowych przestrzeni i inwestora, który pozwalał mi szaleć. Nie miałem żadnych ograniczeń budżetowych. Inwestor uwielbia topowe marki, przepych i ekstremalny luksus. I ja miałem temu wszystkiemu sprostać. Czy mi się udało? Ocenicie sami. A teraz zapraszam Was na krótką wycieczkę. I pamiętajcie, zawsze na wejściu najważniejsze jest pierwsze wrażenie. A to wrażenie uzyskać w tym piętnastometrowym holu było bardzo łatwo, dysponując gigantycznym budżetem, za który można byłoby kupić kawalerkę w centrum miasta. Na pierwszym planie, otwierając drzwi, rzuca nam się w oczy arcydzieło. Konsola ręcznie robiona z metalu firmy Boca de Lobo w pięknej kompozycji i to jest po prostu coś, co uwielbiam. Złote słoje drewna i lustro, które jest powieszone na marmurowej ścianie przeplatanej kryształowym fazowanym lustrem. Petarda. No i teraz patrzymy sobie dalej. Mamy przepiękne drewno na ścianie. Egzotyczny fornir. To nie jest palisander ani heban, to jest drewno egzotyczne makasar. I te wszystkie drobne detale, wpuszczony metal, frezowane drzwi, robi to niesamowite wrażenie. Kolejny jeden z moich ulubionych materiałów. Skóra. Nie na fotelu, nie na kanapie, a na drzwiach i na ścianie. W połączeniu z przepiękną opaską drewna, wykończoną drobnym detalem metalu. Uwielbiam takie połączenia. Podłoga majstersztyk. Przepiękny marmur Lincoln White. Zacna nazwa. Połączona na podłodze cała tafla, czyli przechodzi nam rysunek, tak jakbyśmy to złożyli z jednego wielkiego slaba. Taki slab to taka duża tafla kamienia, z której tniemy później najczęściej płyty. No i teraz, mając już tak piękną podłogę, tyle tego wszystkiego tu się dzieje i teraz wjeżdżamy na górę i mamy po prostu obłędny żyrandol, który znowu robi tutaj po prostu niesamowity klimat. Rewelacja. Oczywiście możemy sobie tutaj usiąść w tym przepięknym fotelu i zdjąć lub założyć buty. Ale teraz zapraszam Was do dziennej strefy przepełnionej luksusem.
Jesteśmy w kuchni. Wydawałoby się Wam, że kuchnia to jest tylko ta wyspa i jakieś zamknięte szafy. A ile razy macie bałagan w domu? I wpadłem na genialny pomysł. Zobaczcie. I to nam robi niesamowitą robotę. Otwieramy całą kuchnię, a kiedy potrzebujemy i mamy bałagan, a wpadają goście niezapowiedziani, to po prostu pięknie wszystko zamykamy. Ale kuchnia sama w sobie piękna, nowoczesna. Oczywiście nie będę się rozwodził, że mamy cyfrowo frezowane fronty, pięknie lakierowane na wysoki połysk, bo tu co innego jest najważniejsze. Najważniejszy jest kamień. A teraz Wam pokażę coś niesamowitego. To, to do niedawna było nieosiągalne. Zobaczcie. Firma Focus Stones wymyśliła i opracowała technologię podświetlania kamienia. To jest w ogóle najnowsza technologia, do tej pory w ogóle nieistniejąca. I stworzyła do tego specjalną aplikację. I to jest po prostu jakieś marzenie. Kto by nie chciał mieć takiego kamienia, który na pstryknięcie palca ożywa. Niesamowita rzecz. Ale to nie wszystko, słuchajcie. Ja uwielbiam marmur. Natomiast dotychczas zawsze miałem kłopot, dlatego że marmur jest bardzo wrażliwy na plamy, czerwone wino, olej, tłuszcz, na wszystkie rzeczy, które mamy na co dzień w kuchni. Natomiast to wygląda jak marmur, a myślę, że nawet lepiej. A jest to brazylijski kwarcyt, który jest odporny niesamowicie na wszystkie tego typu produkty. Co więcej, niewiele firm jest w stanie wykonać taki element. Zobaczcie, to wszystko wygląda jak jeden wielki blok. Ale dlaczego nie są w stanie wykonać? Dlatego, że ten kamień jest tak twardy, że jego nie, nie można wyciąć tradycyjną metodą. To wszystko trzeba robić nowoczesnymi maszynami, które tną gigantycznym ciśnieniem wody. I dzięki temu możemy uzyskać niesamowitą precyzję. Tu jeszcze jest dużo takich różnych smaczków, które bym wam mógł pokazywać. Nie będę was zanudzał, bo mógłbym wam tak opowiadać i opowiadać, bo ja uwielbiam kamień. Natomiast taki jeden detal, zauważcie, połączenie tego kamienia to jest w ogóle coś niesamowite. Wygląda jak jeden wielki blok kamienny. Jakbyśmy sobie wstawili do kuchni kawał skały i jeszcze w dodatku ją podświetlili. A skała naprawdę niesamowita. To jest, przypomnę, brazylijski kwarcyt, który się nazywa Patagonia. No ale cóż, e, tyle na temat kuchni. A gdzie chodzimy z kuchni? Do jadalni, więc zapraszam. Jadalnia oparta na kształcie owalu. Owalny stół, owalny charakter oświetlenia i owalne krzesła. Krzesła od topowego designera meblowego.
A to, co kocham w tym najbardziej, tkaninka cieplutka, miła, aksamitna, przecierana fragmentami złota. Petarda. Kto by nie chciał usiąść przy takim stole, w takiej jadalni, z rodziną do uroczystej kolacji lub z przyjaciółmi. To wszystko wygląda pięknie, to jest wszystko super skomponowane. <laughs> Ale tu jest znowu moja ulubiona zabawka i to wszystko dzięki mojej ulubionej firmie Focus Stone. Już Wam pokazywałem w kuchni. Natomiast to jest w ogóle rewolucja, jeszcze raz powtórzę. Zobaczcie. Aplikację już widzieliście, znacie. Ale teraz to, co, to, co zmieniło wszystko, to grubość kamienia, którą możemy podświetlać. Kiedyś było trzeba dużo przestrzeni, wkładaliśmy tam żarówki, jakieś tam różne systemy, żeby to się wszystko świeciło. A dzisiaj nie dość, że to w ogóle jest cienkie, praktycznie tylko grubość kamienia jest potrzebna, to jeszcze zobaczcie, tutaj nawet rant świeci. Nie, że gdzieś tam od dołu jest tylko światło. Całą masą marmur, kamień jest podświetlony. I to nam otwiera znowu niesamowite możliwości, bo możemy położyć podświetlaną podłogę, gdzie potrzebujemy tylko grubość kleju. Kiedyś nieodzownym atrybutem kolacji były świece. A ja dzisiaj mogę zastąpić świecę i bawić się jasnością blatu. Zobaczcie, możemy sobie go rozjaśnić, zrobić klimat lub zupełnie wyłączyć. To jest jedna z moich ulubionych jadalni, jaką kiedykolwiek stworzyłem. No i przechodzimy do części wypoczynkowej. Część wypoczynkowa, jak przystało na ten apartament, oczywiście też musi być luksusowa. To są ręcznie wykonane kanapy na specjalne zamówienie z inicjałami inwestora. Kto już by nie chciał mieć takiej własnej poduszki, własnych mebli, własnego takiego łóżka. To, co przykuwa tutaj uwagę. Przepiękne arcydzieło, ręczna robota włoskiego artysty. Kocham ten stół. Jest wspaniały, piękny, w ogóle pomysł niesamowity. No i kolejnym elementem, bez którego nie mógłbym się obejść, w każdym wnętrzu, które robię, muszę, jeśli tylko mogę, zastosować jakiś przedmiot, który jest ikoną designu. A takim przedmiotem jest ta lampa, ten żyrandol autorstwa Ingo Mauera. Jest niezwykły w swojej prostocie, a tak efektowny. No i oczywiście w przestrzeni wypoczynkowej nie mogłoby zabraknąć kominka i T V.
Niemal stucalowy telewizor wpisany w takie pudełeczko na biżuterię. Poniżej mamy kominek, no więc nie ma możliwości, żebyśmy nie poczuli tutaj komfortu spędzania wolnego czasu, jak w kinie domowym. A teraz pokażę Wam kolejną perełkę w tym wnętrzu. Chodźcie ze mną. Tu mamy coś, co uwielbiam. Marmur na ścianie, podświetlany. Obłęd. I za pomocą naszej magicznej aplikacji w magiczny sposób zmieniamy sobie kolor. Zobaczcie, jaki cieplutki się zrobił. Możemy też wyłączyć. To są po prostu czary. Magia. Do niedawna w ten sposób można było korzystać tylko z nielicznych gatunków kamienia. Z onyksu, z alabastru. I znowu, dzięki tej genialnej technologii nowej, możemy podświetlać całą gamę nowych marmurów i kamieni. Okej. Te schody prowadzą na duży taras, ale ja tymczasem Was zabieram do części prywatnej. Idziemy. No i oto jesteśmy w części prywatnej. Tutaj kobiece królestwo. Sypialnia, miejsce wypoczynku. Powinna być przytulna, ciepła, no i dobrze wyciszona. I tutaj się to udało. Mamy tapicerowane ściany i to tak solidnie. Połączone znowu z drewnem. Ten detal, tkanina, drewno, metal robi tutaj naprawdę niesamowity klimat. W każdej sypialni odwieczny problem. Telewizor? Czy nie ma telewizora? Czyli co? Najlepszym rozwiązaniem jest telewizor, którego nie ma. Ciach. I jest telewizor. Voila! A teraz idziemy zobaczyć prawdziwy przepych. No i tylko brakuje fanfarów w tym miejscu. Łazienka mówi sama za siebie. Tu jest wszystko. Piękna podłoga, znowu złożona w całości, żyłka w żyłkę przechodzi i tu jest jeden bardzo ważny detal. Na zachodzie bardzo często najpierw się kładzie surowy kamień, a dopiero potem szlifuje. No i tu jest tak to wykonane. Dzięki temu wszystko wygląda jak jedna wielka tafla kamienia. No ale uwaga, to samo jest zrobione w prysznicu.
Zobaczcie. Każda żyłka przechodzi jedna w drugą. Nie mówiąc o rozmiarach kabiny. Cała rodzina by się tu spokojnie zmieściła i spokojnie wzięła prysznic. Detale, klamki, kryształy, jak przystało na tej klasy łazienkę. Ale tutaj to jest nieskończoność wszystkich detali i gadżetów, przepychu, luksusu. Całość zamknięta olbrzymią, okazałą ramą. No i ta przestrzeń, którą tu mamy dla dwóch osób, pełen komfort, luz. Każdy ma swoją osobną złotą muszlę z perłami zapewne, złotą baterię. Duża przestrzeń zapewnia naprawdę duży komfort. No i lustro z małym, aczkolwiek bardzo potrzebnym do makijażu szkłem powiększającym. No i została nam jeszcze wisienka na torcie. Wanna w kształcie filiżanki do kawy. Na podejście kamiennym, oczywiście z firmy Focus Stone. Słuchajcie, w takiej wannie po całym dniu ciężkiej pracy wszystkim bym życzył odpoczynku z pianą i z kieliszkiem wina. Dziękuję bardzo za wspólnie spędzony czas. Cieszę się, że mogłem Wam zaprezentować ten apartament. Nieskromnie mówiąc, jestem z niego bardzo dumny. Do zobaczenia przy następnych projektach.